Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, jest ze mną gość Pingwin.
Witam.
Jesteśmy dzień już tutaj po nagrywaniu materiału, który właśnie za chwilę będziecie oglądać. Chodzi o to, jest taka akcja, słuchajcie, że tutaj razem z Pingwinem, na zaproszenie w sumie z inicjatywy tutaj Marcina i Kacpra, przyjechał szef Jolanty i to generalnie jest taka akcja, że w różnych lokalach można spróbować słynnej petardy. Jak to wygląda dokładnie, może powiedz, bo to chyba wy tak nakręcacie.
W tym przypadku wyglądało to tak, że Jolanta i ja się pojawiliśmy się na miejscu. Był taki po prostu pomysł, że ja i Jolanta zjemy burgera challenge'owego z lokalu,
Lokalu Krowa jak byk, tak?
którego ty wcześniej jadłeś, a ty i poznański dzik sobie zje Jolantę.
Mhm. Marcin.
No i myślę, że było wesoło.
Dwie łyżki sosu petarda trafiały w burgera. Tutaj szef Jolanty wszedł do kuchni właśnie w Krowa jak byk.
Dwa burgery są w jeden sposób robione i dwa w inny, po prostu.
No. Mhm. Miał też brać w tym udział również Kacper, który tak naprawdę tutaj zorganizował to, że właśnie znany już z mojego kanału, no i też z Crazy Home Production, też znany lokal Krowa jak byk, czyli w sumie trzeci raz odwiedzałem tutaj Krowa jak byk, na to wychodzi. Zgodził się wziąć w tym udział. Pozdrawiam bardzo Kacpra, który niestety koniec końców, on załatwił lokal, a wyszło na to, że niestety no, przez okoliczności nieprzewidziane nie był w stanie się pojawić, dlatego wielkie pozdrowienia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Kacpra. Zapraszamy do oglądania i za chwileczkę, czy za chwileczkę i po pełnym filmie jeszcze też do Was wrócimy.
No, zaczynamy.
Klaśnięcie. Dobrze, zaczynamy. Mamy dwa burgery petarda, naszych dwóch śmiałków, Dzik i Sunny Pete. Powodzenia dla siebie oraz dla Czerwonego Pingwina. Jest jeszcze sosik petarda do fryteczek.
Wyjątkowo wykorzystuję sytuację. Tutaj akurat chłopaki, którzy będą dzisiaj jedli petardę, jedli tutaj w tym lokalu burgera ostrego. Też tak poszło różnie.
Tak.
Wierzyłem w ciebie, że dasz radę, więc ja wykorzystuję sytuację i dzisiaj nie jem sobie petardy, tylko akurat ten lokalowy, ostry burger. Szef Jolanty też będzie jadł tego samego co ja. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i liczymy na chłopaków. W ogóle dostali dwie łyżki sosu w
O mój Boże.
Tak.
porównaniu do 4 łyżek na pizzę, co mogłoby być.
Na pizzy mamy 4 łyżki sosu, tutaj na burgerkach są po dwie.
Nagrywane jest to wersja na kanał, wiadomo, Pingwina. Będzie na kanał mój.
I na kanał Jolanty.
Właśnie. Dziękujemy bardzo tutaj obsłudze, szefostwu, którzy tutaj bardzo ładnie nas ugościli, pozwolili tu się ładnie rozłożyć. I też gorąco polecamy normalnie po naszej ostatniej wizycie, znowu Marcin, przypominamy, że bardzo dobre burgery przecież tu jedli. Ostre, a smaczne nadal, no nie?
Zobaczymy, jak dzisiaj wam będą smakować.
No a teraz będziemy mieli na pewno tutaj po, że tak powiem, aplikacji tutaj przez szefa Jolanty, tutaj będziemy mieli, no z tym smakiem może być różnie już teraz, ale wierzymy, że tutaj ostrością nas, no na pewno nas nie zawiodą.
Ja myślę, że jak pingwin nie zje tego burgera, to będzie dobra reklama, bo znaczy, że będzie mega ostry.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. No
Ja chciałbym go jeść.
Jak stwierdzicie, że za słaby, to będę żałował tych dwóch łyżek, że nie dałem tej trzeciej.
i tak.
I że przyjechałeś.
Właśnie.
Dobra, myślę, że możemy jechać. Dobra, smacznego.
Smacznego.
Fajne mięso.
Ja już od razu sos poczułem.
Ja nic nie będę mówił.
No już czuję moc.
Panie mięsko. Mamy szkawkę.
Mhm.
U mnie jest pikantnie, ale bez pogromu. Jak na razie.
O Jezu.
Czkawka już jest straszna. Ogień piekielny z każdym kolejnym gryzem coraz większy.
Nie muszę już przypominać, żeby z rozwagą do tego podchodzić.
Oczywiście. Kurwa, już na dziąsła nawet palą.
Normalnie aż usta bolą.
Mhm.
Wyobraź sobie, że tu jest taka połowa, wiesz, tego sosu, nie? W porównaniu do pizzy.
To już łzy.
Łzy i nos, tak.
No jeszcze nie, ale łzy.
Ale muszę przyznać, że ostry sos z krowy i byka też jest bardzo dobry.
Nie, dobry jest, nie?
Bardzo dobry.
Ale ostro, że po ustach mi się rozchodzi. Się dziwię, czemu ty tego nie dokończyłeś wtedy?
Bo ja źle do tego podszedłem.
Okej.
Podszedłem sobie na lajcie.
Jest lekko pikantnie, nawet ostro bym powiedział. Ale już nie
Nie ma lipy. Nie ma lipy.
chcę go kończyć, bo zaraz nic nie będę miał.
Ale mnie zatkało.
No jest ciężko. Chyba na brzuch mi zaczyna wchodzić.
I co?
No, was to na pewno kopnia.
Jest mocny.
Było fajnie na początku, ale
Bardzo szybko.
jest taka odcina.
Tak.
Jak ten nasz smaczny, nie?
Bardzo, bardzo i bardzo dobry sos.
Aż smaczny, aż się żałuję, że nie mogę powiedzieć o moim właśnie tak wtedy też, że smaczny.
Koniec.
Mówisz, koniec już? Pół burgera.
Poważnie?
Na ustach jest gnój, no.
Doszedłeś do środka? Środek jest najgorszy.
Ale i to było czuć, z każdym gryzem jak wchodziłeś, to było czuć, że
Macie petardę na mięsie dookoła, ale na bułce petarda jest na samym środku. Dlatego Sunny, jak teraz ugryziesz środek, to nie gryź środka, o tak ci powiem, nie gryź środka.
Nie, no czemu mają używać jakichś kodów?
Za dużą przerwę zrobiłem.
Ja tutaj czuję lekką pikanterię, ale tak dla innych ludzi spoko, już wyczuwalna, to nie jest już tak, wiesz, poniżej normy, nie? Z ostrością.
Tego oryginalnego, ostrego, z krowy i byk, laicy też nie zjedzą.
ja nie dam rady.
No laicy nie, ale challenge'owy nie jest.
Ale tak normalnie to nie, challenge'owy nie jest, ale jest bardzo dobry.
Tutaj ayran dla zawodników.
Ajranki wjeżdżają.
Zawsze za szybko wyjmuję tą wykałaczkę i mi się rozpada. Ale nie wiem dlaczego.
Ja żałuję, że nie mam widelca. Tak, mam wszystko. Nie, mam frytki.
Walka jest.
No bardzo.
Grubo, nie? Pewnie.
My to na leciku. Sunny Pete też, na spokojnie.
Tak, Sany na spokojnie, ty chyba sobie jaja robisz. Ja nie muszę patrzeć i ja wiem, co się dzieje.
W oczy mi opary wchodzą, chyba dlatego, że oddycham tym.
A nie dotknąłeś rękawa brody, a później oczy?
Nie, ja pilnowałem, ja się pilnowałem strasznie właśnie, żeby...
Właśnie nie, jestem wyczulony na takie rzeczy.
Bo oczy już też wycierałem, żeby nie weszło, to...
Jestem bardzo wyczulony na takie rzeczy, więc raczej nie to.
Jarek, może chcesz jeszcze jednego? Ze swoim sosem. To jest dobra propozycja.
Gardło mam ucięte. Normalnie i tak mamy, jakby mi się zamknęło gardło.
Co, takie
Spokojnie. To dopiero początek.
niecałe pół, nie?
O.
Stany, jak w porównaniu do pizzy teraz burger?
Mam wrażenie, że gorzej na tej... Mam wrażenie, że burger gorzej.
Burger gorzej.
O.
Może miałeś inne nastawienie.
Może.
Było zimne, bo jadłeś w domu.
<laughs> O, mamy cię!
O, mamy cię.
Wasted!
Ale pizzę też zrobiłem przerwę i potem kończyłem troszeczkę, więc mam taki trochę déjà vu. Że te dwa kawałki pizzy to też po przerwie zakończeniu.
Albo masz, wiesz co to jest PTSD?
<laughs>
Zespół stresu pourazowego? Może właśnie to ci wraca.
No, za drugim razem mu tak dobrze też nie będzie. Moim zdaniem to działa trochę.
Tak, to działa.
Działa, działa, no.
Strach wchodzi. Strach wchodzi, no.
Działa.
Trochę te oczy mnie biorą, kurde, dziwię się.
Co, coś najostrzejszego co jadłeś w życiu, dziku?
Muszę uważać.
Z ekstremalnymi ostrościami, jak już raz to wejdziesz i się
Chyba tak, nie?
Myślę o tym.
przestraszysz,
Co?
Myślę.
już nigdy do tego nie wrócisz.
No spróbuj połowę docisnąć taką równą.
Tylko ja wracałem do wielu rzeczy.
Ale tu jest gnój, zobacz jak tu jest.
Dziku jak zwykle walczy, to mi się zawsze podobało. Tu jest tak fajnie, przyjemnie, bo przy dużej ostrości, moim zdaniem, jak się je frytki, to one nie pomagają, jeszcze większe żyletki się pojawiają.
Tak?
Tak.
A trochę sobie rankiem spróbuję
Właśnie ja tak...
To tobie pomagają frytki?
pomóc?
Nie wiem, chciałem poczuć inny smak.
Nie, nie.
Frytka lepiej pomaga jak krążki.
Ale są cebulowe, tak?
Ale z solą ci nie pomoże.
Chyba?
Tak, ale sól ci nie pomoże.
Tak, cebulowe.
Jeszcze bardziej się będzie kopało cię. Takie jest moje zdanie, nie wiem jak tobie.
Czy jesteś pewien swojej decyzji?
No chciałbym takie jeszcze
Takie pół, żeby było.
te dwa kęsy.
Tak?
Dobra.
Kurde.
Mogę ci nożem odkroić na pół.
Nie, bez przesady, to już radę.
<laughs>
Ayran na chwilę pomógł, teraz jest jeszcze gorzej niż było wcześniej.
Ja tego nie piję. Nauczony ostatnią wizytą, że się napiłem, więc właśnie pamiętam i...
Ale piłem dosłownie łyczek.
Tak, bo to pomaga na sekundę, a potem znowu idzie w górę lekko.
Tak. Ale tu już wiem, że całego nie wiem.
Jak tam Sany? Będzie jeszcze atakowanie?
Sanie więcej ma zjedzone, nie?
Spróbujemy, no. Brzuch na razie jest w miarę w miarę, więc to mnie cieszy. Brzuchu najbardziej potem się boję na potem. Chociaż w ustach aż muszę teraz podskakiwać aż z bólu.
Co, organizm się blokuje?
Mhm.
Ale mi się rozwaliło.
No mi się rozleciał, ale jakoś go ogarnąłem.
Żyletki już sobie.
Tak?
W ustach jest.
Żyletki? No czaję. Nie dziwię się.
Taki mały szczegół. Nie macie jalapeno u siebie w burgerze.
Aha.
No, a my mieliśmy
A wiecie dlaczego nie macie jalapeno?
Odpuściliście nam już to.
Nie, bo nie chciałem, żeby obniżał ostrość.
Aha.
piekielne jalapeno. Przemęczyłbyś go do końca?
Nie.
No, widzicie? I to jest połowa sosu co do pizzy, nie?
Ja też nie wiem.
Chociaż moim zdaniem oficjalnie pizzę się zawsze gorzej je niż burgery. Burgery to jakoś łatwiej wchodzą.
Tylko że te cztery łyżeczki sosu były sprowadzone na całą pizzę. Zjadłem dwa kawałki, no nie? Więc tutaj mówmy o proporcji, więc chyba zjadłem już ogólnie teraz go więcej niż zjadłem na pizzę. Spróbuję.
Pizza ma 500 gram. Ten burger też ma coś koło tego.
No. Mhm. <clears throat> Czyli tak ja bym zjadł połowę pizzy teraz, a wtedy zjadłem 1/4?
Ale co muszę niestety powiedzieć, smaku burgera nie czuję nic.
Do połowy to ci brakuje.
<laughs> Zero.
Ale i tak dobrze. I tak dobrze.
Zero jest po prostu.
Musisz sobie przypomnieć tego, co ty jadłeś wtedy. <laughs> Pyszny był.
Właśnie się dziwię, że kurna, po połowie burgera już mam takiego bloka, ale teraz sobie uświadomiłem jakby te proporcje. Już mi kurna jakby gardło boli jakby od choroby już, jakby jakaś choroba mi się miała zacząć.
Po tym to już nic nie będzie. Przez tydzień jesteś zdrowy, przez tydzień jesteś zdrowy.
No właśnie. Właśnie się domyślam, dlatego się dziwię.
Takiej ilości nie czuć. Jednak obalam tą teorię. Sól plus ostrość, ale teraz ta twoja petarda w ogóle nie było czuć na frytce. Troszeczkę ostrzej czuję, nic więcej, nic więcej, nic. Spróbuj sobie teraz, Jolanty, próbowałeś? Po tym burgerze?
Ja jeszcze nie zjadłem swojego. Został mi dwa gryzy.
A, bo ty się jeszcze bawisz, okej.
Ja oglądam.
No.
Jestem widzem.
Ogląda cierpienie.
Na tym YouTubie ja jestem widzem.
Ja samego tyle lat oglądałem, że ja wiem, jak to wygląda.
No nie, popijanie nie ma sensu, bo to wzmacnia tego.
Popijanie po. Jak już skończysz, można...
Mhm. No to tak, a teraz przed to nie ma sensu, chociaż biorę małe te, to mi nie wzmacnia. Chociaż może brzuch mi pomoże. No nie ukrywam, chciałbym zjeść. A odruchy bełtowe się odzywają też, kurde.
Ja nie.
Wiaderko?
Chyba jeszcze nie. Jak coś, to jest wysokie dosyć naczynie, to tak będę...
<laughs> Ojej, to się wytnie.
Bo
No.
będziesz chciał go na raty próbować jeszcze?
Nie.
Nie, nie ma sensu potem.
Może jeszcze gryza.
Tak jak Marcin, ja chyba też pasuje, bo czuję, że na brzuchu mi się niefajnie zaczyna rozwijać. Więc ja bardzo dziękuję. Uczciwa walka.
Ja mam gnój na ustach po prostu.
Ja też,
Oczy masz teraz takie zaszklone.
Oczy mam, ja czuję, no.
głowa czuję, że jest gorąca, a ręce czuję, że mam lodowate i to nie podoba mi się.
Z nosa to ciurki.
A brzuch czuję, że mam bolesny, ale na takim poziomie, że chyba to jeszcze może się wycofa.
Okej.
Dla mnie było pysznie i trochę ostro.
Zęby nawet zaczynają boleć.
Dla mnie było pysznie i nawet bardzo ostro. Bardzo, bardzo przyjemny ostry sos. Gratuluję.
Przypominamy, że tutaj jest wersja, macie tutaj bez Jolanty, że ktoś odpali ten film w tym momencie i sobie pomyśli, o kurwa, ale pizdy.
Tak, mamy wersję krowa i byk.
Nie, tutaj trochę jest różnica, jak chodzi o ten.
No.
Petardę jedli panowie w środku.
Dokładnie.
Tak. Ja jestem zadowolony, bo ja czuję, że zjadłem chyba taką samą ilość, jaką zjadłem na pizzę, nawet troszeczkę więcej.
Ugryź boku, pewnie.
Jeszcze gryzę.
Jak nie możesz, to nie rób. Nie
Nie.
Jeszcze
Nie, ale
tak, żarty żartami, ale...
walczy.
żołądek jest spoko właśnie, tylko...
No, ten brzuch, kurwa, zaczyna trochę bardziej.
O.
Może chłopaki dla łagodnego klasyka.
Dziku podbił stawkę. Jego burger jest mniejszy.
Nie, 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 nie.
Nie prowokuj ich. Słyszysz wszystko?
Mam już właśnie, zapomniałem mówić, od jakiegoś czasu już mam zatkane bardzo mocno, ale słyszę wszystko.
Uszy to jest granica. Wchodzić na uszy, kończ.
Czyli co, kończymy?
Kończymy. Było pysznie i ostro.
Na tej wersji mojej nagrywania na pewno nie padł adres, to może tutaj za kadru poproszę, jaki jest adres dokładny?
Obornicka 40 lat, 7 Suchy Las.
Suchy Las.
Obornicka 47, Suchy Las, Poznań.
Poznaj, tak jest. I wpadajcie tutaj na smacznego, pysznego burgera. Ja dziękuję tutaj szefowi, że mogłem ponownie spróbować o Jolanty.
Dziękuję za nagrywkę.
Ja też próbuję, bo to jakby co, nie będziecie też na moim kanale, więc też bardzo dziękuję wam, że się pojawiliście.
Dzięki.
A my się widzimy.
To, a my wszyscy się widzimy na odpowiednich kanałach.
I tak to wyglądało. Może jakiś postscriptum będzie, może nie, bo czuję, że brzuchu będzie coraz gorzej, więc nie będę już nic więcej tutaj chyba.
Jakby co, będę obserwował Sanego aż do końca. Jeżeli będzie trzeba coś więcej, damy radę.
Tak jest. Okej, więc na ten moment see ya, pa pa.
Jest petarda.
Cześć!
Na razie.
Okej, no to jesteśmy z powrotem, tak to wyglądało. Jak twoje wrażenia? Dzień po już.
Na spokojnie, mogę stwierdzić, że było smacznie, dość pikantnie.
Dzień później.
Fajnie, że mogliście na przykład zobaczyć mnie przy innym burgerze chłopaków, przy Jolancie.
Dokładnie, bo też inaczej. Też po prostu ty nie brałeś Jolanty, żeby móc ocenić, spróbować. Będziesz miał okazję sosu Jolanty w sumie powinniśmy mówić dokładnie, czyli petardy brać jeszcze pewnie nieraz będziesz miał okazję.
Tak. Będę miał.
A tutaj zależało Marcinowi, no i Kasprowi, którego niestety nie było, żeby tego spróbować. Ja chciałem też również z tym się ponownie spróbować. No wyszło jak wyszło, rozwalił mnie. Wczoraj cały dzień do samego końca bolał mnie brzuch, dzisiaj jest już okej.
O.
I dziękujemy jeszcze raz Krowa jak byk, że nas ugościli tu na tą dosyć szaloną akcję.
Jak najbardziej.
Dobra, no w tym momencie już chyba widzicie odnośniki. Obejrzyjcie sobie naszą poprzednią wizytę w Krowa jak byk. Klikajcie, klikajcie, a z wami widzimy się my na naszych kanałach i widzimy się do następnego.
Do następnego.
See ya.